Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego opisu śmierci klinicznej, doświadczenia bliskiego śmierci pełnego głębokich, duchowych wglądów. Filmy z tej serii mają wnosić w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że nasza świadomość po śmierci ciała fizycznego trwa dalej, rozwijać nas i wzmacniać nasze pozytywne przekonania. Poszukujemy tu prawdy i znaczenia. Staramy się znaleźć odpowiedzi na odwieczne pytania człowieka: kim jesteśmy, skąd przychodzimy, co się z nami dzieje po śmierci ciała fizycznego. Lynda Cramer ma doktorat z filozofii. Doświadczyła zdarzenia z pogranicza śmierci w maju dwa tysiące pierwszego roku. Odbyła niesamowitą podróż na drugą stronę, dowiedziała się wielu duchowych prawd o nas, o uzdrawianiu i wybaczaniu, o reinkarnacji. Szczególnie ciekawie opisuje proces przerabiania wspomnień z życia i wybaczania samej sobie. Źródło relacji znajduje się jak zawsze w opisie filmu. Zaczynamy. Doświadczenie Lindy miało miejsce w nocy w maju dwa tysiące pierwszego roku. Linda uważa, że w przeliczeniu na nasz ziemski czas spędziła w niebie około pięciu lat. Wszystko się zaczęło, gdy poszła do toalety około drugiej w nocy i tam zemdlała i umarła. Linda pokazuje plan swojego mieszkania. Była w toalecie, a po opuszczeniu ciała znalazła się unosząc w salonie przy drzwiach wejściowych. Nie miała nóg, a przynajmniej ich nie widziała. Obserwowała, jak jej ówczesny partner poszedł do drzwi wejściowych wpuścić ratowników medycznych. Linda obserwowała, jak biegną do miejsca, w którym było jej ciało. Linda mówi, że była poza ciałem przez minimum czterdzieści pięć minut, a jej dokumentacja medyczna relacjonuje, że była klinicznie martwa przez czternaście minut. Nie wiadomo natomiast dokładnie, ile czasu Linda leżała w łazience, ponieważ to wydarzyło się w nocy i nie wiadomo, po jakim czasie jej partner ją znalazł, leżącą tam całą siną i bez życia. Od momentu przyjazdu karetki do chwili, gdy serce Lindy zaczęło znów bić, minęło czternaście minut. Linda była więc poza swoim ciałem i obserwowała tych wszystkich ludzi. Mogła ich widzieć i słyszeć. Pamięta, co robili. Patrzyła w dół ze spokojem, była wysoko pod sufitem. Była zaskoczona tym, że w ogóle nie odczuwała strachu. Nie bała się tego, co się dzieje, a także nie martwiła się tym, kto zapłaci rachunki, kto zajmie się psami, kto zajmie się innymi sprawami. Była to dla niej bardzo naturalna sytuacja. Obserwowała, jak ratownicy wywieźli ją z domu. Spojrzała na swoje ciało i nie czuła się z nim połączona.
To mogłaby równie dobrze być jakakolwiek inna osoba wywożona z domu. Wszyscy opuścili dom i zamknęli drzwi. I wtedy zaczęły dziać się dziwne rzeczy, ponieważ pomimo, że nie było nikogo w domu, drzwi otworzyły się, a następnie przez te drzwi wleciały do pokoju te wszystkie ciemnoniebieskie kule, orby. Unosiły się i poruszały jednocześnie. Zbliżyły się do miejsca, w którym była Linda. Wiedziały, że ona tam jest. Zachodziły między nimi interakcje. Komunikowały się między sobą i były zainteresowane Lindą. Linda w tym momencie prezentuje swój rysunek, w którym zobrazowała te kule. Wychodziły z nich promienie energii jak elektryczność, a w środku tego błyszczącego koloru niebieskiego była czysta biel. Linda nie bała się tych istot. Nie wydawały się w ogóle być wrogie. Wtedy nagle w jednym momencie one wszystkie wyleciały z powrotem przez drzwi wejściowe, a drzwi wejściowe się zamknęły, mimo że nie było tam ludzi. Wtedy Linda poczuła klepnięcie w ramię. Zakłada, że była to ta kobieta, która jest teraz cały czas z nią. Powiedziała, teraz musisz iść. Linda znalazła się w czymś, co nazywa miejscem mgły. To było tylko kilka sekund. Wszystko stało się ciemne, tak jakby zamknęła oczy. Gdy otworzyła oczy, pomimo tego, że w ogóle nie czuła, aby się poruszała, znalazła się na łące pełnej kwiatów. Ta łąka była delikatnie opadająca, miała miliony kwiatów. Daleko, w dużej odległości Linda widziała góry, które dziesięciokrotnie przewyższały Mount Everest. Widziała tysiące ludzi, którzy byli szczęśliwi i prosperowali w swoim polu energii. Gdy spojrzała w dół na swoje stopy, bo teraz Linda miała stopy, kwiaty wiedziały, że ona tam jest, a ona wiedziała, że one wiedzą, ponieważ komunikowali się poprzez jedność. Kwiaty delikatnie odsuwały się na bok tak, aby Linda ich nie zgniotła. Pomimo tego, że nic nie ważyła, one, te kwiaty, okazywały jej w ten sposób szacunek, ponieważ rozumiały, że ona wciąż czuje się tak, jakby miała ciało. Było to pełne zrozumienie. W tym obszarze wszystko było jednością. Wszystko rozumiało w pełni wszystko inne. Linda pokazuje swój rysunek tych kwiatów. One emanowały energię z krawędzi swoich płatków. Linda nie potrafi opisać kolorów. Mówi, że te kolory są bardzo odmienne od tych, które mamy na ziemi. Dla Lindy stało się jasne, że to, o czym myślimy, tym się stajemy. To, o czym myślimy, to tworzymy. Mówi, że gdyby chciała mieć długie, proste, czarne włosy, to w momencie mogłaby to stworzyć zgodnie ze swoją intencją. Gdy pomyślała, że chciałaby być na górze, w momencie tam była, a gdyby chciała się wspinać, to znalazłaby się tam na dole góry, wspinając się.
Cały czas, gdy Linda była w tym obszarze, grała muzyka. Muzyka jak powtarzająca się pieśń. Była uspokajająca i łagodząca, ale nie miała swojego odrębnego źródła, była emitowana przez wszystko, nawet w jakimś stopniu przez Lindę. Linda wiedziała, że gdyby chciała, mogłaby wybrać do doświadczenia inną muzykę, gdyby ta jej się nie podobała. To było niesamowite. W tej przestrzeni robimy i kreujemy to, co chcemy. Linda podążała za tą kobietą przez brukowane ścieżki, poprzez doliny, wzdłuż jezior i rzek. Wędrowały przez góry i dotarły do pięknego miasta. Linda szacuje, że była to odległość tysięcy kilometrów, więc według naszego czasu ten marsz musiałby trwać miesiące. Cały ten czas szła za tą kobietą. W pewnym momencie Linda skoncentrowała się na tej kobiecie i stała się nią. Obróciła się i zobaczyła Lindę stojącą za sobą jako inną kobietę. Znała każde życie, jakie ona kiedykolwiek przeżyła. Znała każdą lekcję życiową, której się kiedykolwiek nauczyła. Znała również te wcielenia, które jeszcze były przed nią i to, czego ona jeszcze musi się nauczyć. Było to pełne zrozumienie tego, jak indywidualna dusza jest połączona. Wszystko tam było energią, nawet budynki. Mówi, że budynki były tam zbudowane z cegieł długości dziesięciu metrów, a same budynki pięły się tysiące metrów w niebo. Gdy wchodziła do budynków, nie było w nich wind. Nie potrzebujemy tam wind. Były tam jednak schody. Schody były dla tych, którzy chcą iść z piętra na piętro. Można było także tylko pomyśleć, że się chce być na dwunastym piętrze i w momencie się tam było. Zawsze są tam opcje, możliwości, ponieważ co myślimy, to kreujemy. Linda szacuje, że w tym niebiańskim miejscu była przez półtora roku naszego czasu, może więcej. Była tam tak długo, mając doświadczenia z innymi, będąc z innymi i ich obserwując. Wtedy ponownie poczuła klepnięcie w ramię. Odwróciła się i nie mogła jej zobaczyć, ale wiedziała, że to była ta kobieta. Mogła ją wyczuć. Teraz Linda znalazła się przed wejściem do wspaniałej katedry. Mówi o iglicach sięgających tysięcy metrów. Gdy przeszła przez drzwi i szła przez ten budynek, po bokach znajdowały się ławki, takie jak w kościele. A same siedziska miały około dziewięć metrów długości i były zrobione z jednego kawałka drewna. Podłoga była zrobiona z czegoś przypominającego piaskowiec, ale pojedyncze kafle miały rozmiar pięć na pięć metrów. Szła przez tę katedrę i podziwiała ogromne okna z witrażami, które ciągnęły się w górę bez końca.
Linda doszła do końca budynku i znalazła się przed tymi, których nazywa Wielką Trójką. Linda prezentuje swój rysunek pokazujący ją naprzeciw tej Wielkiej Trójki. Mówi, że to nie były istoty fizyczne. Miały w sobie wiry energii obracające się w lewo i wiry energii obracające się w prawo. Energia podchodziła w górę od poziomu ich podstawy i jak wodospad trafiała do ich głowy. Linda stała przed nimi w swojej piżamie. Pokazali jej skrzynię, z której emanowała energia. Linda usłyszała, jak jeden z nich powiedział: nie jesteśmy tu, aby osądzać. Linda w momencie wiedziała, że musi otworzyć tę skrzynię i przerobić oraz uzdrowić wszystkie wspomnienia, które były w środku. Gdy ją otworzyła i zajrzała do środka, nie było tam ani ścianek, ani dna. To była wieczność. Były tam tysiące, miliony małych kul energii. W każdej z tych kul był mały obraz wideo ze wspomnieniem albo działaniem, uczynkiem, które Linda zrobiła w swoim życiu. Linda wiedziała, że musi wyjąć jedną z tych kul lub baniek energii i przerobić to doświadczenie. Linda pokazuje kolejny obrazek, jak to wyglądało. Narysowała swoją dłoń trzymającą bańkę energii z ekranem wideo w środku. Ta konkretna kula dotyczyła zdarzenia, gdy Linda była dzieckiem i ciągnęła za ogon kota swojej babci. Na początek obejrzała tę scenę z dystansu, jakby jej nie dotyczyła. Była całkowicie oddzielona od tej sceny. Obserwowała interakcję małej dziewczynki i kota. Następnie stała się Lindą, dzieckiem. Zobaczyła jej myśli, poczuła jej bicie serca. Mogła czuć jej uczucia, mogła czuć jej myśli tak, jakby znów były jej własnymi. Mogła poczuć jej intencje, motywy i myśli względem tego, co zamierzała zrobić z kotem. Gdy pociągnęła kota za ogon, kot zaczął miauczeć i syczeć i bardzo się zdenerwował. Następnie Linda wróciła do siebie i pomyślała, dlaczego to zrobiła jako dziecko. Przechodziła teraz przez to wspomnienie przez perspektywę tego, kim Linda była jako dziecko. Przerabiała, analizowała powody pociągnięcia kota za ogon. Następnie musiała stać się kotem. Poczuła, że ma cztery nogi, mogła poczuć balans swojego ogona, mogła poczuć swoje uszy, jak się nastawiły, gdy usłyszała hałas. Mogła słyszeć małe jaszczurki w ziemi i jej całe postrzeganie się zmieniło. Teraz była kotem, patrzyła oczami kota. Teraz zobaczyła tę osobę obok, tego człowieka i była przerażona, ponieważ ten człowiek trzymał jej ogon. Gdy ona pociągnęła za ogon, ból dotarł w górę aż do pleców i był to rozdzierający ból.
Zaczęła syczeć i wyciągnęła pazury. Wtedy Linda znalazła się ponownie na zewnątrz tej bańki, patrząc na nią. Zaczęły jej płynąć łzy. Wiedziała, że te ławki nie były dla publiczności czy innych osób, które miałyby ją oceniać. Były dla niej, aby mogła usiąść. Myślała, o mój Boże, co ja zrobiłam temu kotu? Gdy zobaczyła to wydarzenie z perspektywy kota i poczuła to, co czuł kot, mówi, że było to dziesięć razy silniejsze, tak jak mówi Biblia. Siedziała w tej ławce z głową w dłoniach, zastanawiając się, dlaczego to zrobiła. Pomyślała, że wtedy tego nie rozumiała, nie miała wiedzy, była tylko dzieckiem. Nie znała skutków swojego działania. Nie wiedziała, jaki to wywoła efekt, jaki to ma wpływ na innych. Nie uświadamiała sobie, że ten kot był istotną częścią tego wspomnienia i że musiała je uzdrowić i powiedzieć przepraszam i poprosić o przebaczenie samą siebie za to, co zrobiła kotu. Nie musiała prosić kota o przebaczenie, bo kota tam nie było. Jedyną osobą, którą miała osądzić, była ona sama. Jedyną osobą, której musiała ostatecznie wybaczyć, była ona sama. Gdy to przepracowała i wybaczyła sobie, co trwało prawdopodobnie trzydzieści do czterdziestu pięciu minut naszego czasu, to wspomnienie w jej dłoni po prostu zniknęło. Już nie istniało, było na powrót czystą energią. Nie miało już znaczenia w niebie. Linda wiedziała, że musi wstać, podejść ponownie do tego pudła i znaleźć następną kulę z następnym wspomnieniem i tak samo je uzdrowić. Linda przerobiła ponad pięć tysięcy wspomnień. Praca nad każdym z nich trwała od trzydziestu do czterdziestu pięciu minut naszego czasu, zależnie od tego, jak były trudne. Szacuję, że ten jej przegląd życia mógł trwać półtora roku naszego czasu. Przerabiała wspomnienie za wspomnieniem. Niektóre z nich były dobre, piękne, na przykład gdy uśmiechnęła się do nieznajomego i ta wdzięczność także była dziesięciokrotnie większa. Była tak podekscytowana, że sprawiła radość tej osobie. Były też wspomnienia, których nie chciała przerabiać. Ale jak mówi Linda, musimy przerobić je wszystkie, aż ta skrzynia stanie się pusta. To jest piękne, ponieważ gdy uzdrawiamy to, że kogoś lub siebie zraniliśmy, to cudowne, gdy wybaczamy, odkrywamy miłość i uzdrowienie. Uzdrowienie tworzy miłość. Gdy Linda przerobiła tysiące wspomnień, ponownie poczuła klepnięcie w ramię i wiedziała, że czas iść dalej. Znów znalazła się w miejscu mgły, zamknęła oczy i otworzyła je ponownie i znalazła się w innej lokalizacji. Była w białym pomieszczeniu bez ścian i bez sufitu. Spojrzała w dół i zobaczyła swoje stopy, ale nie było podłogi pod stopami, tylko czysta biel. Daleko zobaczyła kogoś, jedną osobę. To była kobieta, która podeszła do Lindy i pierwsze co powiedziała, to krzyknęła: Co ty tutaj robisz? Nie powinno cię tu być.
Była to pierwsza osoba, która wydawała się nie być miła dla Lindy. Powiedziała, że Linda musi wrócić. Linda odpowiedziała, jak mam wrócić, skoro nie wiem, gdzie jestem? Ta kobieta była mocno sfrustrowana, ale uspokoiła się, wygładziła swoją sukienkę i powiedziała Lindzie, że nie powinna tu być, że jest jej pra, pra, prababcią i ma na imię Karina. Wtedy nastąpiła bardzo długa i intensywna konwersacja, w której opowiedziała wszystko o sobie. Ta konwersacja mogła trwać miesiące. Potem Karina opowiedziała Lindzie o tym, jak będzie wyglądać jej życie począwszy od roku dwa tysiące pierwszego. Powiedziała, że Linda musi wrócić do kraju, z którego pochodzi, że we wrześniu nie będzie mogła zostać w miejscu, w którym teraz żyje. Linda mieszkała w Karolinie Północnej w Stanach Zjednoczonych. Był maj dwa tysiące pierwszego roku, a we wrześniu tego roku miał się wydarzyć zamach na World Trade Center. Linda nie miała uregulowanego statusu prawnego w Stanach Zjednoczonych i musiała opuścić ten kraj i wrócić do Australii. Wróciła więc z końcem czerwca do Australii, jak zapowiedziała prababcia podczas doświadczenia bliskiego śmierci. Linda pracowała potem w policji przez dziesięć lat jako oficer administracyjny, a potem przez dwa lata miała przerwę, aby poradzić sobie ze stresem wynikającym z tej pracy. Następnie pracowała jako nauczycielka pierwszej pomocy zgodnie z zapowiedzią przez prapra-prababcię. Nie starała się o tę pracę, ale otrzymała taką propozycję. Zgodnie z zapowiedzią w określonym czasie urodziła swoją córkę. Odrabiała swoje kolejne lekcje, które były jej potrzebne. Uczyła się, aby nie osądzać ludzi po tym, co uczynili, ale po ich sercu i intencji, szczególnie podczas pracy w policji. Linda wróciła z wieloma zdolnościami parapsychicznymi i teraz pracuje z ludźmi i pomaga im się rozwijać. Ma wysoką intuicję, ma silną empatię, doświadcza proroczych snów. Rok temu spotkała tę kobietę, która prowadziła ją podczas doświadczenia bliskiego śmierci i która najwidoczniej była z nią przez całe jej życie. Zaczęła widzieć swoich przewodników duchowych. Linda mówi, że z pokorą, ale czuje się pobłogosławiona tym, że może teraz dawać innym ludziom nadzieję i zrozumienie i przede wszystkim zaufanie. Ten okres, który spędziła w niebie, dał jej wgląd w to, jak wielka jest tam miłość i jak bardzo jesteśmy połączeni ze wszystkimi innymi. Linda mówi, że życie jest trudne i że staje się coraz trudniejsze. Podczas swojego doświadczenia bliskiego śmierci otrzymała od swojej prapra-prababci Kariny wiele informacji nie tylko o swojej przyszłości, ale także o możliwej przyszłości świata. Mówi, że są to tylko możliwości i nie muszą się spełnić. Wspominam o nich z dziennikarskiej konieczności, ponieważ nie są one pozytywne, a dotyczą tego, co się dzieje na świecie od około czterech lat.
Chociaż Lynda mówi, że było to zaplanowane i zapowiedziane dużo wcześniej, bo już w dwa tysiące trzecim roku. Lynda twierdzi, że im więcej wiary i nadziei pokładamy w naszych aniołach, naszych bóstwach albo wzniesionych mistrzach, jakkolwiek chcemy ich nazywać, tak długo jak wiemy, że oni tam są, że są stale wokół nas i im bardziej będziemy się dostrajać do pełni naszej istoty, naszej duszy, dostosujemy naszą energię, częstotliwość, jakość poprzez naszą świadomą uważność, aby być na tym planie energii miłości niebiańskiej, możemy tworzyć to tutaj na ziemi. Możemy być aniołami i to wszystko zaczyna się w nas. Taki jest teraz cel Lyndy, jest nim edukowanie ludzi, jak stać się lepszymi, jak przejść przez problemy emocjonalne, bo one obniżają nasze wibracje. Ostatecznie jak stać się najlepszą wersją siebie, wcielać lekcje, których doświadczamy po drodze, aby łatwiej nam było przerobić nasze wspomnienia, gdy wrócimy do nieba i znajdziemy się przed Wielką Trójką. Na tym kończymy dzisiejszą relację. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.